Cześć kochani, witajcie serdecznie na popołudniowym zdrapingu. Mam tutaj wielką krzyżówkę i trzy ekstra linie. Trzymam kciuki za wasze premiery nowej zdrapki. Dobra, zaczynamy zdrapywać. Zapomniałem, jak ta zdrapka się nazywa w sumie. Tu wyłączę światło, żeby nie było za jasno. Przybliżę jeszcze lekko i startujemy. Dobra, pierwszy symbol to sakwa. Tutaj mamy sakwę, tutaj mamy dwie sakwy i kolejna. Dobra, teraz jest korona. Korony ja tutaj nigdzie nie widzę. Zdradzę wam, że mam nowe okulary. Ostrzejsze. Może nie będę się tyle teraz już mylić. Biedronki nie ma. Diament. Dzisiaj jadę po sałatę, po jedzenie dla królików itp. Itd. I jak wrócę, to te tutaj oszołomy wyprowadzam. Wystarczy już tego dobrego. Kraba nigdzie nie widzę. Balony. Balony tylko jedne. Następnie jest moneta. Tu jest ostatnia. O, patrzcie, okulary nowe i dalej zostawię. Oczy się muszą jeszcze do nich przyzwyczaić. Mamy księżyc. Księżyc mamy tylko jeden. Dzwon. Jest i dzwon. Dalej jest kwiat. I to chyba na tyle. Okulary. Proszę bardzo, okulary drapiemy. Dobra. Kolejny symbol to wiatrak. Dobra, jedziemy dalej. Cytryna. Jest cytryna. Rower.
No rower tylko jeden. Parasol. Parasola nigdzie nie widzę. Tęcza. Kolejne są lody. Lody mamy jedne. Dalej jest słońce. Słońce. Słońców dużo. Piłka. No widzę, że podkowa i gwiazda robiłyby robotę. Serce. Serca nie mamy. Klapki może polecimy od dołu. Klapki tylko jeden raz. Klucz. Tutaj brakuje motyla. Czapki, rolek podkowy. Leżak. Leżaki mamy dwa. Popcorn. Nie wiem, czy gdzieś tu był popcorn, nie widziałem. Nie ma. Rolki. No i ostatni symbol. Łódź. Łódź jest jedna, a linii żadnej nie ma. Dobra, bierzemy się za następną zdrapkę. Pierwsza jest parasol. Parasolki brak. Biedronka. Biedronki brak. Podkowa. Podkowy mamy dwie. Tęcza jest jedna. Balony. Balony mamy również widocznie tylko jeden raz. Księżyc nie ma. Czapka niewidka. Klapki.
Korona. Są korony. Dobra. Lecimy dalej. Motyl. Motyli kilka jest. Może coś się ułoży. Gwiazda. Gwiazda jest widocznie tylko jedna. Teraz mamy cytrynę. Nie ma cytryny. Arbuz. Następny arbuz. Kolejny. Słońce. Dalej jest łódź. Ok. Kwiat. Ptak. Następny symbol, krab. Kraba nigdzie nie ma. Kości. No w tamtej zdrapce kości by się przydały. Ale tutaj nie wiadomo, co z tego będzie jeszcze. Leżak. Leżaków. Dzwon. 5 ostatnich symboli. Piłka. Dobra, piłki zdrapane. Moneta. Patrzcie, tutaj wiatrak robiłby robotę. Rolki.
Popcorn. Słoń. Przydałby się. Serce. Serce brak. I lody. No i tu też niestety jest pusto. Sprawdźmy jeszcze kontrolne. B, J i A potwierdzają. Ostatnia zdrapka, ekstra linie. Pierwszy arbuz. Arbuz tylko raz. Słoń. No w tamtej słoń zrobiłby robotę. Potworzyłby kilka linii. Słońce. Słońca nie widzę nigdzie. Rolki. Rolki widocznie tylko jedne. Dzwon. Dzwon 2. Wiatrak. Wiatraka nie mamy. Księżyc. Księżyc tylko jeden. Krab. Tutaj krab. Tutaj. Kolejny symbol to motyl. Tutaj mamy motyla. Tutaj. Tutaj. Teraz są lody. Lody mamy tutaj koło słonia. Pod biedronką, pod ptakiem. Tu nawet dwa razy. I tu ostatni raz. Klapki. Gwiazda. Dalej jest cytryna. No i tylko niestety, a nie, patrzcie, są dwie. Myślałem, że więcej już nie ma. Łódź.
Łodzi brak. Rower. Rowera brak. Popcorn. Tu jeszcze gwiazda. Popcornu nie ma. Ptak. No słabiutko serce. Serce nie ma. Serca nie ma również. Sakwa. Jedna. Moneta. Ok. Leżak. Parasolka by się przydała, no ale niestety nie mamy. Leżak zdrapany. Diament. Cztery ostatnie symbole. Kwiat. Piłka. No i dwa ostatnie. Co to będzie? Balony. I ostatni symbol to tęcza. No, zdrapka pusta. WB kontrolne. Tak więc bierzemy się za wielką krzyżówkę. Pierwsza litera to T. W bonusie T nie mamy. Teraz szukamy tutaj. Tutaj mamy aromat, paszport. Tu jest nowator, empatia, krucjata, taksi, waletta, szatan, utopia, tolkmicko, Kolejna litera to I i mamy w bonusowym Nikę. Tu jest kiwi, piwo, izba. Ja jestem <laughs> już jestem od końca października suchy. Nie piję w ogóle żadnego alkoholu, żadnego piwa, nic. F. Tutaj mamy flakon. Tutaj jest falbana, Wolfsburg, Elf. Kolejny jest S, Slang, Saragossa. Tutaj mamy schab. I to na tyle. Wspinacz, Wolfsburg, Gnejs, msza. Patrzcie, msza i szatan. Zakres, Samson i skok. Kolejny jest M. Tutaj nie mamy w bonusie. Alarm, aromat, Max, empatia, vademecum, msza, magma, Adam, Emu i to by było na tyle. Kolejny jest D, w bonusie D nie ma. Tutaj też geodezja, jak na razie tylko raz, no i tylko raz. Tutaj mamy Adela, Vademecum, Adam, Ada, drzwi, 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 R, por, raj, alarm, paszport, aromat, Saragossa, gra, ogar. Tutaj mamy kra, krucjata, krucjata, drzwi, Wolfsburg. Kolejna litera to G. Tutaj mamy gra, geodezja, Iga. W bonusie mamy w slangu. W Saragossie jeszcze jest jedno G. Tutaj mamy gnejs, agat, magma. I to by było na tyle. O, por, paszport, schowek, piwo, aromat, ogar, Kongo. Tu jest Wolfsburg, nowator, boa, fasola, tolkmicko, owoc, skok, utopia. Zaczynamy drugi rządek. Z. Tu jest paszport, izba. W bonusie D nie dali. Wspinacz. Tutaj mamy szatan, msza. No jakby A wpadło. Zakres, to by się tutaj coś może zrobiło. Dobra, kolejna litera to K. Tutaj mamy Nikę, bonusowy i Kuba, Kongo, kiwi, flakon, kra, tolkmicko, zakres, pierwszy wyraz skok. Jeszcze mamy tu jedno K. Tutaj mamy skoka. Dobra. Przechodzimy dalej. B, Kuba, izba, schab. Tutaj mamy boa, falbana. No i po B.
Cudownie. X. Tutaj mamy w taksi. U. To wiadomo, że już A nie będzie. Byłby bonus, ale bonusa nie będzie, bo tu za dużo jest z A. U. To już chyba jest po wszystkim, co? Po ptakach. Tu wszędzie brakuje tyle A. Wątpię, żeby zdrapka była tu i tu pełna N. Lucjan, flakon. Tutaj mamy wspinacz, Iwona, Nowator, Falbana, Gnejs, Szatan, Samson, E, Nike, Geodezja, Schowek, a tu jeszcze mamy X w maksie, Empatia, Adela, Vademecum, Gnejs, Elf, drugie słowo Emu. Jeszcze mamy tutaj zakres, L, slang. Tutaj mamy pierwsze słowo film, flakon, Waletta, fasola, falbana, Adela, Wolfsburg. Trzecie słowo elf. No i ostatnie jest J. Tutaj mamy raj, Lucjan, geodezja. Czy nas te J poratuje? Czwarte słowo gnejs. No i koniec. Niestety C nie było, W nie było również. Raz, dwa, trzy, cztery wyrazy. Wygrana przeszła obok nosa. Sprawdźmy jeszcze kontrolne. BBB. Tutaj patrzcie, mamy bonusa. N niezdrapane. Ale co to jest BBB? 60 zł chyba, co? Sprawdzamy. Czy jest 60? O, patrzcie, stuwa.
Stówa w wielkiej zdrapce. W bonusie. Kurde belek. Dobrze, kontrolne są. Dobrze, że są kontrolne. Jaki dzban, nie? Ze mnie. Teraz się możecie wyżyć w komentarzach. Fajnie. Stówka w krzyżówce, w wielkiej krzyżówce. Czyli jesteśmy 40 zł na plusie. Tak patrzę, czy gdzieś tutaj może jednej literki jeszcze nie ominąłem. No tu jest U niezdrapane, no ale to nam nic nie pomaga. BBB, stówka. Super. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Życzę Wam również pięknych wygranych w zdrapkach. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo spokoju, miłego dnia i widzimy się już jutro. Trzymajcie się, pa pa! A pamiętajcie jeszcze o premierze dzisiaj wieczorem o 20:00, premierze odcinka z kasyna online. Dobrze wyszło w sumie. Zaryzykowałem, ale dobrze wyszło. Trzymajcie się, pa pa!